Jedna rzecz, z całych moich sił będę wielbić Cię. Więc podnoszę me ręce i znowu oddaję Ci cześć, bo wszystko, co mam dziś, to Alleluja, Alleluja. Nie wiem, co mogę dać, z czego mógłby ucieszyć się król. Prócz serca, co śpiewa mu Alleluja, Alleluja. O duszo ma, nie milcz już więcej i podnieś swój głos, bo lew w tobie drzemie, twój Bóg dał ci moc. Powstań, uwielbij Go. O duszo ma, nie milcz już więcej i podnieś swój głos, bo lew w tobie drzemie, twój Bóg dał ci moc. Powstań, uwielbij Go. Jeszcze raz. O duszo ma, nie milcz już więcej i podnieś swój głos, bo lew w tobie drzemie, twój Bóg dał ci moc. Powstań, uwielbij Go.
O duszo ma!
O duszo ma, nie milcz już więcej i podnieś swój głos, bo lew w tobie drzemie, twój Bóg dał ci moc. Powstań, uwielbij Go. Więc podnoszę me ręce, znowu oddaję Ci cześć. Wszystko, co mam dziś, to Alleluja, Alleluja. Nie wiem, co mogę dać, co mógłby ucieszyć się król. Serca to śpiewa mu Alleluja, Alleluja.
Ja Ci dziękuję za ten dzień. Ja Ci dziękuję, że my tu się wszyscy możemy razem gromadzić, żeby Cię uwielbiać, Panie. Ja Ci dziękuję za to, że Ty nie tworzysz nas smutnym kościołem, ale Ty, Panie, tworzysz nas radosnym kościołem. I ja Ci dziękuję, że to miejsce zawsze przynosi radość, Panie, że Ty przynosisz radość, że ja tu mogę przychodzić i zawsze każda atmosfera się zmienia. I ja, Panie, dziękuję, że każda osoba, która tutaj dzisiaj jest, wejdzie w tą atmosferę radości, wejdzie w tą atmosferę wdzięczności, wejdzie w tą atmosferę, którą Ty tworzysz, Panie. Halleluja. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie łaski, które mamy od Ciebie, Panie. Dziękujemy Ci, że żyjemy, dziękujemy Ci, że możemy oddychać. Dziękujemy Ci, że jesteśmy sprawni, zdrowi i że Ty masz, Panie, odpowiedź na każdą naszą na każde nasze zmaganie. Ty masz, Panie, odpowiedź. I my dzisiaj przychodzimy po odpowiedzi od Ciebie, Panie. I ja wiem, że te odpowiedzi dzisiaj dostaniemy, Panie. Ja wiem, że Ty będziesz do nas mówił przez swojego proroka. Ja wiem, że Ty będziesz, Panie, mówił do nas, że będziemy słyszeć Ciebie w swoich sercach, Panie. Ja wiem, że będziemy Ciebie dzisiaj słyszeć, Panie. I po to przyszliśmy tutaj. Alleluja. I możesz teraz zadać Mu swoje pytania. I ja wiem, że On Ci odpowie, bo On zawsze odpowiada.
Podnoszę me ręce, znowu oddaję Ci cześć. Wszystko, co mam dziś, to alleluja, alleluja. Nie wiem, co mogę dać, czego mógłby ucieszyć się król. Serca, co śpiewa mu alleluja, alleluja. O duszo ma, o duszo ma, nie milcz już więcej i podnieś swój głos, bo lew w tobie drzemie, twój Bóg dał ci moc. Powstań, uwielbij Go. O duszo ma, nie milcz już więcej i podnieś swój głos, bo lew w tobie drzemie, twój Bóg dał ci moc. Powstań, uwielbij Go. Jeszcze raz. O duszo ma, nie milcz już więcej i podnieś swój głos, bo lew w tobie drzemie, twój Bóg dał ci moc. Powstań, uwielbij Go. Podnoszę ręce, znowu oddaję Ci cześć. Wszystko, co mam dziś, to alleluja. Czego mógłby ucieszyć się król, serca co śpiewa.
Dziękuję Ci, Panie, za to, że do Twojego światła. Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty dajesz zwycięstwo nam w życiu, że dzięki Tobie mamy zwycięstwo ponad wszystko, ponad jakąkolwiek przeciwnością, bo zwycięstwo jest w imieniu Jezus. Zwycięstwo jest, Panie, w Twojej krwi przelanej za nas na krzyżu. I ja ogłaszam, że my jesteśmy zwycięzcami, Panie. My nie jesteśmy pokonani. I żadna zasadzka, żadna przeciwstawność, Panie, nie jest w stanie pokonać Twojej mocy i siły w naszym życiu. Dziękuję Ci za wszystko, co czynisz. Dziękuję Ci za to, że Ty uzdrawiasz, że Ty uwalniasz, że Ty dajesz moc do chodzenia w Twoim autorytecie. Dziękuję Ci, Jezu, że jesteś naszym Zbawicielem. Ty jesteś sensem naszego istnienia, Panie. I tylko w Tobie spełnia życie. Dziękuję Ci, chcemy Cię uwielbiać, chcemy Cię wywyższać, bo tylko Ty jesteś godzien wszelkiej chwały, Panie. Dziękuję Ci, Panie, za Shekinah, dziękuję Ci za to miejsce, dziękuję Ci, Panie, za proroka, który nas prowadzi. Dziękuję Ci za to, że dałeś nam dom, Panie. Dom, w którym możemy wzrastać, dom, w którym możemy być karmieni, Panie. I gdzie Ty działasz, Panie, gdzie Twoja chwała się objawia. Dziękuję Ci, Jezu, za to, że jesteś tutaj obecny. Dla Ciebie tutaj się gromadzimy, Panie, aby Ciebie uwielbić, aby Tobie dziękować, aby Ciebie chwalić, Panie. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją obecność w tym miejscu.
Jesteś dobry,
Pokrzepiaj nas, dotykaj nas, wypełniaj nas swoją miłością, Panie. Wypełniaj nas swoim pokojem, Panie. Ty jesteś godna wszelkiego dobra. Alleluja.
jesteś dobry, jesteś dobry, Panie nasz.
Oddajemy Ci chwałę.
Jesteś, jesteś dobry, jesteś dobry, Panie nasz. Jesteś, jesteś dobry, jesteś dobry, Panie nasz. Jesteś, jesteś dobry, jesteś dobry, Panie nasz. Jesteś, jesteś dobry, jesteś dobry, Panie Uwielbiaj Go.
Jesteś, jesteś dobry, jesteś dobry, Panie nasz. Jesteś dobry, jesteś dobry, Panie nasz. Jesteś dobry, Panie. Jesteś wielki, jesteś wielki, Panie nasz. Jesteś,
Jesteś wielki.
jesteś wielki, jesteś wielki, Panie nasz. Ty jesteś, Ty jesteś, jesteś wielki, jesteś wielki, Panie nasz.
Ty czynisz cuda.
Ty czynisz, czynisz cuda, Panie nasz, Panie nasz. Ty czynisz, czynisz cuda, Panie nasz, Panie nasz.
Ty czynisz,
Ty czynisz, czynisz cuda, Panie nasz, Panie nasz.
Ty czynisz,
czynisz cuda, Panie nasz, Panie nasz.
Ty czynisz,
czynisz cuda, Panie nasz, Panie nasz.
Jesteś cudowny.
Ty jesteś, jesteś cudowny, Panie nasz, Panie nasz. Ty jesteś, jesteś cudowny, Panie nasz, Panie nasz. Ty jesteś, jesteś cudowny, Panie nasz, Panie nasz.
Jesteś kochający. Halleluja, halleluja.
Panie nasz, Panie nasz, Ty jesteś kochający, Panie nasz,
Panie nasz,
Ty jesteś kochający, Panie nasz, Panie nasz, Ty jesteś kochający, Panie nasz, Panie nasz, Ty jesteś kochający, Panie nasz, Panie nasz.
Jesteś, jesteś cudowny, kochający, Panie nasz.
Jesteś cudowny, Panie nasz, Panie nasz. Ty jesteś, jesteś cudowny, Panie nasz, Panie nasz.
Jesteś cudowny, Panie nasz, Panie nasz.
Ty
Jesteś cudowny. Śpiewa dla Niego.
Panie nasz,
Nasz Pan,
Panie nasz,
Jesteś,
jesteś cudowny.
On jest cudowny.
Panie nasz, Panie nasz,
On jest dobry.
Ty jesteś,
Jesteś cudowny.
Panie nasz, Panie nasz, Ty jesteś, jesteś cudowny, Panie nasz, Panie nasz.
You are. We love you, Jesus.
Kochamy Cię, Jezu.
We worship you, Jesus.
Uwielbiamy Ciebie, Jezu.
We glorify your name.
Wywyższamy Twoje imię.
Thank you for this beautiful morning
Dziękujemy Ci za ten piękny poranek,
that we can come before you and worship you,
że możemy przyjść przed Ciebie i uwielbiać Ciebie, doświadczać Twojej chwały, otrzymywać od Ciebie w imieniu Jezusa.
experience your glory, receive from you in the name of Jesus. The first Sunday of this year,
Pierwsza niedziela tego roku.
we bless it.
Błogosławimy ją.
We sanctify it.
Uświęcamy ją.
We declare that this year is a year of establishment,
Ogłasz- Ogłaszamy, że ten rok jest rokiem ustanowienia,
is a year of expansion,
jest rokiem poszerzenia,
is the year of God's government authority.
jest rokiem Bożego autorytetu w naszym życiu.
Lord, we give you permission
Panie, dajemy Ci pozwolenie,
to lead our life,
abyś kierował naszym życiem,
to establish our life,
abyś ustanawiał nasze życie,
to expand our life,
abyś poszerzał nasze życie,